Mili? Wejdź. Nie. Nie zajmę ci dużo czasu. Wejdź mimo to. Chcę powiedzieć że się myliłeś. Co do czego? Sergio. Już ze sobą nie chodzicie? Nie. Wcale mnie nie zdradza. Nie chciałem ci o tym mówić, bo nie jestem pleciugą. Chociaż Sergio pewnie myśli inaczej. Dlatego poszedłem do Globie. Myliłeś się. Wcale nie. Przedstawiłam się jako jego kochanka, a on zrobił się czerwony jak bura. Żartowali. Nieprawda. Zaczekaj. Nie drążmy tego. Nie skończyłem z tobą rozmawiać. A ja z tobą tak. Nie chcę ci bruździć, czyżby? Byłem u Sergio, żeby wyjaśnić mu, że to ja ściągnąłem cię do mieszkania. Nie wiem, Uwierz. A to dlaczego? Robisz wszystko, żeby zniszczyć nasz związek. Kocham cię i chcę dla ciebie jak najlepiej. Nie życzę wam źle, ale nie odpuszczę. To lepiej daj sobie spokój, bo ja już wybrałam. Nigdy o tobie nie zapomnę. Będę walczył do końca. Myśli, że się zgrywam. Z czym? Morgan wystąpi dziś w cyrku. Jako klaun? Mówi, że to coś groźnego. Martwię się. Idziesz do cyrku? Dziś wieczorem, z mili. Z tobą? Zabieram dzieciaki z sierocińca. Wygrałam. Roki? Gdzie ten cyrk? Prowadzi go mój kumpel. Gadaj, gdzie on jest. Przepraszam. Roki wyszedł, a trzeba zawieźć glorię do szpitalu. Prędko, nie ma czasu. Idziemy do cyrku, idziemy do cyrku. Wchodzimy. Pójdę kupić bilety. Nie trzeba, już mam. Dzięki. No to co tak stajemy? Ty nie idziesz? Wiki już zabrała mój bilet. Kup nowy? Nie chcę. Sknerus. Nie lubisz cyrków? Uwielbiam, ale mam ważniejsze sprawy. Jak chcesz, twoja strata. Nic mnie nie ominie. jestem Klaun ćwirk. Wiecie, dlaczego się tak nazywam? Dlatego, że masz piskliwy głos? Nie. Bo jak byłem taki malutki i nie chodziłem do pracy, mama powiedziała mi, że umiem latać jak ptak. Pokazać wam? Красты. Осторожнее. Э. Yeah. Tak, tak. No chodź. Chodź, chodź. To dla ciebie. Dla mnie? Dla mnie tak. Dlaczego? Bo jak cię zobaczyłem, pomyślałem, że jesteś najsmutniejszą dziewczynką w całym cyrku i chciałem cię rozweselić. Jak nakłonić kogoś do uśmiechu? Chcesz się uśmiechnąć? Pomóż mi rozdać te słodycze. To zobaczysz uśmiechnięte dzieci. Wszystko rozdałam. Nie masz słodyczy? Nie. Dmuchnij. Dziękuję. Słodycze. Myślałam, że można się uśmiechać tylko w jeden sposób. Nieprawda. Można się uśmiechać na wiele sposobów. Dzieci to potwierdzają. Gdy rodzice trzymają swoje dzieci albo gładzą je po włosach, uśmiechasz się. Uśmiechasz się, gdy bawi się dziecko, za każdym razem inaczej. Tak samo jest z dorosłymi. Niektórzy z nas nie mają rodziców. Dlatego masz smutne oczy? Możliwe. To pewnie nie wszystko. Nic nie. Powiem ci coś, co cię rozweselnie. Serio? Dziś o północy wysięgniesz po szklanku mleka, trzykrotnie wypowiedz mojej. No, mi zamierza Nie, się wypowiedzieć. Musisz być sam. Poważnie? Tak. Dlaczego mam to zrobić? Trzeba wezwać klamkę. Wybierz mnie. Czy to żart? Sprawdź. Przekonasz się, czy kłamie, czy mówię prawdę. Po co zadajesz się z klam? Trzymaj się od niej z bo zjem twój noc. Wątrowe i włosy. Grac. Jestem kumplem i hobbykami. Zwolnijcie cię, Żegnaj. Trzymaj się, przyjaciela. Podobało wam się w cyrku? Podobali wam się klauni? A akrobata roki? Nie. Nie podobałem się, wam żartujecie. Co tu robisz? Roki nieźle nas przestraszył, niemal zginął. Nie widziałem, ale widziałem, jak klaun dawał mili kwiatka. Poważnie? Urwałem się ze spotkania Nie mogłem was znaleźć, nie wiedziałem, że miejsca były numerowane. W końcówkę oglądałem stojąc przy wyjściu. Było wspaniałe. Klaun był słodki, prawda? Bardzo. Wyobrażam sobie. Czy klaun może skłamać? Nie sądzę. Zawsze mówią prawdę, a co? Nieważne. Wspaniale. Dzieci świetnie się bawiły. Na pewno. Był taki klaun. Pachiaso. No, zawsze w cirku. Ten był wyjątkowy. Wiesz o mm -hmm. co chodzi? Już północ, Pipi, -pi. Ćwirek? Pipi, Cwirek, -pi. Pipi, mówiłam, że wywołam na Twojej twarzy uśmiech. Jak tu wszedłeś? Przywołałaś mnie. Ale jak się tu dostałeś? Wypowiedziałaś moje imię. Jasne. Nie wierzysz w bajki? Kiedyś uwierzyłam, że jestem księżniczką, ale się sparzyłam. Co to za sztuczka? To nie sztuczka. Założyłem się ze sobą, że się uśmiechniesz i wygrałem. Nie, nie, Z miłości. Co? Ty mieli. Ty do końca. Słuchałem z miłości do ciebie. Iwo. Teraz pęda wierzy, że idziemy. Zarusę tu z. Zrasło światło w oczach. Będę musiał być Klauzem Ćwirkiem na zawsze. Najważniejsze, żebyś była szczęśliwa. Szaleń. Żartujesz? Uwierz mi. Nie mogę. Gdy poszłam w nocy po mleko, zostałam w kuchni klauna ćwireka Piłaś tylko mleko? Wszystko ci wyjaśnię Zamieniam się w słów Klaun ćwirek to... Uważaj, blondy Nie, gdy zdjął perukę, nie mogłam uwierzyć własnym oczom Nie poznałeś go? Nie, w ogóle. Był słodki. nie sądziłam, że to on